Horoskop astrologiczny 19 października, niedziela. Dzień dobry, moi kochani. Niedziela przynosi wyraźną zmianę nastroju. Kosmos rozjaśnia aurę po intensywnych dniach wewnętrznej pracy. Już o świcie księżyc wkracza do znaku wagi, wnosząc potrzebę równowagi, piękna oraz harmonii. Po tygodniu pełnym emocjonalnych burz i duchowych odkryć przychodzi czas na wyciszenie, refleksję oraz odbudowanie naszego wewnętrznego spokoju. Waga pragnie spokoju, zarówno w relacjach, jak i w naszych wnętrzach. Tuż po ingresie księżyc tworzy opozycję z Neptunem, co nadaje porankowi subtelny, marzycielski ton. Możemy czuć się nieco rozkojarzeni, mieć głowę pełną myśli i wspomnień, a rzeczywistość może wydawać się po prostu delikatnie mglista. Dlatego jest to aspekt, który sprzyja twórczości, sztuce, duchowej praktyce, ale niekoniecznie działaniu. Dlatego niedzielny poranek sobie odpoczywajcie. Dlatego warto też ten czas wykorzystać na medytację, odpoczynek lub spokojny spacer. Niech dusza złapie oddech po tygodniu napięć. Na szczęście późnym rankiem, tak i wczesnym popołudniem pojawią się właściwie dwa trygony, moi drodzy, właściwie piękne trygony, jakbym to mógł ująć, najpierw z Uranem, potem z Plutonem. To kosmiczny zastrzyk świeżej energii, odnowy oraz inspiracji. Możemy nagle poczuć, że coś się rozjaśnia, że pewna sprawa, która była trudna, zaczyna mieć sens. I zacznie się dzień sprzyjający uwalnianiu się od przeszłości i budzeniu odwagi do nowego. Uran dodaje lekkości, a Pluton dodaje głębi, więc razem otworzą dla nas przemianę, która już nie będzie bolała, lecz doda nam ogólnie siły. Popołudnie przyniesie bardziej emocjonalny ton. Księżyc w opozycji do Ceres dotyka tematów troski, obowiązków i relacji rodzinnych. Możecie poczuć, że chcecie pomóc wszystkim wokół, ale pamiętajcie, że miłość bez granic często prowadzi do zmęczenia. Dlatego zadbajcie dzisiaj także o siebie. Wieczorem Księżyc łączy się z Wenus, co będzie stanowiło piękne zakończenie, moi drodzy, tygodnia. Energia miłości, czułości, estetyki napełni, moi drodzy, nas spokojem. Jest to idealny moment na randkę, rozmowę prosto z serca, ale też i z sercem lub po prostu ciepły wieczór z kimś, kto jest Wam bliski. Dzisiejsza niedziela jest jak delikatny oddech po burzy. Przynosi ukojenie, wewnętrzną równowagę i świadomość, że każda transformacja ma swój sens. Kosmos mówi dzisiaj: zatrzymajcie się, spójrzcie z miłością na to, co minęło i z wdzięcznością przyjmijcie to, co dopiero się po prostu rodzi. Moją radą jako astrologa na dziś jest to, abyście szukali piękna w prostych chwilach. Właśnie tam ukryta jest prawdziwa harmonia. Szczęśliwe znaki dzisiaj to wagi, bliźnięta oraz szczelce. Trzymajcie się, do zobaczenia.